W celu skrócenia czasu traconego na wymianę narzędzia i ustawiania go na obrabiarce oraz znacznego zwiększenia wydajności obróbki, stosuje się ustawianie narzędzi na zadany wymiar obróbkowy poza obrabiarką. Przedstawione urządzenie pozwala na ustawienie narzędzia poza obrabiarką oraz na kontrolę stanu ostrza i korektę ustawienia narzędzia przez obserwację projekcji obrazu cieniowego jego ostrza. Do ustawienia wierteł lub gwintowników na zadany wymiar długości służą ustawiaki nastawne. Elementem nastawczym jest oprawka narzędzia. Do ustawiania noży tokarskich w wymiennych makach nożowych stosuje się optyczne przyrządy.
Ustawienie noża odbywa się łącznie z imakiem i obejmuje ustawienie wysokości i długości.
Podstawowym elementem wymiany narzędzia jest jego mocowanie i odmocowywanie. Stosowanie szybko mocujących uchwytów narzędziowych lub oprawek umożliwia skrócenie czasu wymiany narzędzia. Konstrukcja tego imaka zastosowanego w półautomatycznej tokarce także umożliwia szybką wymianę narzędzia. Tego typu oprawki stosowane są w przypadku konieczności szybkiej wymiany narzędzi do obróbki otworów. W automatycznych liniach i centrach obróbczych stosuje się automatyczną wymianę narzędzi. Czynność wykonywana jest bez udziału operatora i bez zatrzymywania pracy centrum obróbczego.
Przedstawione automatyczne centrum obróbcze jest sterowane numerycznie. Narzędzia służące do obróbki operator wymienia w magazynie narzędziowym centrum obróbczego zgodnie z kartą technologiczną.
Do zapisu programu obróbki służy ośmiościeżkowa taśma perforowana, odczytywana przez czytnik. Wszystkie elementy automatycznego sterowania są umieszczone centralnie na pulpicie sterowniczym i w logicznej szafie sterowniczej z tablicą obsługi.
Urządzenie automatyczne steruje wymianą narzędzi, ruchami dwóch chwytaków narzędziowych, ruchami wrzeciona roboczego i jego prędkościami obrotowymi, jak również wartością posuwów i drogą skrawania wzdłuż trzech osi współrzędnych. Ruchomy magazyn narzędzi przemieszcza je do chwytaka narzędzi, a ten z kolei osadza je w automatycznym urządzeniu zaciskowym wrzeciona roboczego. Parametry zaprogramowane są automatycznie kontrolowane i korygowane w czasie obróbki.
Automatycznej stosowana jest kontrola czynna stanu narzędzi. Polega ona na tym, że urządzenie kontrolne sprawdza stan narzędzia podczas jego pracy. Śledzi ono stan ostrza przez cały czas pracy narzędzia i w przypadku nadmiernego jego zużycia zapobiega uszkodzeniu lub zniszczeniu narzędzia i obrabianego przedmiotu.
W obserwowanym przykładzie obróbki głowicy silnika samochodowego zastosowano urządzenie pneumatyczne do kontroli stopnia zużycia wierteł. Wyłącza ono automatycznie obrabiarkę w przypadku uszkodzenia wiertła.
Stosowana jest także automatyczna kontrola liczby wykonanych operacji, po zrealizowaniu których urządzenie liczące sygnalizuje konieczność wymiany narzędzia. Przy kontroli czynnej stanu ściernicy szlifierki urządzenie elektryczne z czujnikiem indukcyjnym w chwili stępienia ściernicy wyłącza obrabiarkę. Ściernica zostaje automatycznie obciągnięta diamentem i następuje